Święta Bożego Narodzenia już za nami, święta wielkanocne dopiero przed nami, a ja mimo wszystko witam Państwa bardzo gorąco i bardzo świątecznie. A dlaczego? O tym za chwilę. Chociaż większość z Państwa, patrząc na mojego gościa i na ekran za mną, z pewnością już się domyśliła. Nie wszyscy ochłonęli po sylwestrowych balach, zabawach, szaleństwach, a przed nami kolejny wielki, kolorowy, wspaniały festyn. Z tym, że o ile Sylwester jest zabawą dla zabawy, żegnamy z hukiem to, co było, witamy z nadzieją to, co będzie, o tyle ten festyn, który przed nami, jest bardzo ważny i zupełnie innego typu. Nikt nie jest w stanie policzyć, ile ludzkich istnień ocalił ten festyn od lat 18. Kiedy zobaczyłem na progu naszego studia Rafała Topolskiego, którego niniejszym przedstawiam tym, <laughs> którzy go nie poznali, wiedziałem od razu, o czym będziemy mówili. Rafał, teraz twoja kolej.
No witam serdecznie. Już 18 raz, tak jak już Jacek wspomniał, finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od 18 lat orkiestra zbiera pieniążki na ratowanie życia dzieci, zwłaszcza na sprzęt do szpitali. I tak też będzie w tym roku. Myślibórz jak co roku gra z orkiestrą i oczywiście serdecznie zapraszamy do udziału w myśliborskich obchodach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Co u nas? No oczywiście wolontariusze, którzy będą zbierali do puszek. W Lidlu już zaczęli, a w innych marketach będzie zbierane w niedzielę i na ulicach oczywiście, i w okolicach kościołów, i wszędzie tam, gdzie ludzie się zbiorą. Ale nie tylko zbiórka w Myśliborzu. Będzie i koncert o 16 w Moku i światełko do nieba o 20. Ale tak zwłaszcza chcę zachęcić do udziału w dwóch rzeczach. Pierwsza to w ciągu dnia na rynku Myśliborza odbędą się biegi. Bieg uliczny dla wszystkich. Jeden start dla wszystkich, od dzieci najmłodszych oczywiście gdzieś tam z rodzicami, dziadkami, poprzez młodzież, osoby dorosłe. Wszyscy mogą wziąć udział w biegu. To nie będzie długi bieg, bo dookoła rynku i dużego kościoła 800 metrów nam wyszło. Taki symboliczny bieg pod hasłem Policz się z cukrzycą. Od kilku lat takie biegi się odbywają w Warszawie i w kilku jeszcze większych miastach. Do tych większych miast dołączy w tym roku też Myślibórz. Każdy, kto może tak, pierwsze 250 osób, które się zapisze do biegu i ukończy ten bieg, to otrzymają takie pamiątkowe medale, no prawie złote.
Znaczki, pamiątkowy medal za udział w biegu właśnie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oprócz biegaczy w tym wezmą udział również panie i panowie, mam nadzieję również z kijkami, a więc osoby tak, uprawiające Nordic Walking. Odbędzie się taki rajd Nordic Walking dookoła centrum Myśliborza, wzdłuż dawnych murów, czyli wzdłuż Wałówki i tych ulic, które tam teraz biegną. Ponad 3 kilometry te osoby się przejdą, a wcześniej taka rozgrzewka i z instruktorem Nordic Walking na rynku to już od 13:30 będzie się zaczynało. O 14:00 startuje właśnie Nordic Walking, 14:15 startuje bieg, a zapisy już od 13:00 przed Urzędem Miasta i Gminy. Do tego bardzo serdecznie zachęcam. Druga rzecz taka ciekawa, to w czasie koncertu w MOK-u o 17:00, o 16:00 zaczyna się koncert. Tam zespoły różne z MOK-u będą występowały, będą tańce również grupy Born to Fly. A około 17:00 rozpoczniemy taką część koncertu, która się nazywa Samorząd Śpiewa i tam pośpiewają nam ci, którzy decydują o losach gminy, o losach miasta i powiatu również. A więc no, zgłosili się, że będą śpiewali pan starosta Potyra, przewodniczący Norsysowicz, radni gminni, pan Jakubów, pani Chmielewska, pan Sobolewski. To na pewno te osoby, być może jeszcze ktoś dojdzie, zapraszamy serdecznie. Można się zgłosić do tego śpiewania z podkładem oczywiście jakimś. Podkład Jacek Wirkowski z Myśliborskiego Ośrodka Kultury zapewni i bawimy się, po prostu bawimy się, śpiewamy i w ten sposób dotrwamy do 20, między innymi Światełko do nieba. Jakie, czy takie fantastyczne jak 2 lata temu, tego niestety nie mogę obiecać, ale jakieś tam symboliczne będzie.
Wielka Orkiestra wchodzi w dorosłość. To są 18. urodziny, jest już pełnoletnia. Czy w związku z tym przewidujecie coś wyjątkowego?
No, tylko to, co powiedziałem. No, mam nadzieję, że ten koncert będzie wyjątkowy, że te biegi po raz pierwszy wyjątkowe. No, alkoholu nie będzie, mimo że to osiemnastka. Choć, no.
To w MYŚLIBORKU do tej pory się jeszcze nie zdarzyło, aby zamiast prawdziwych wolontariuszy z puszkami chodzili jacyś oszuści, tak to nazwijmy po imieniu, aczkolwiek w Polsce takie rzeczy się zdarzały. Ale na wszelki wypadek, w jaki sposób poznać tych prawdziwych wolontariuszy?
A no właśnie, nie wziąłem ze sobą identyfikatora, ale generalnie jest on, mam nadzieję, że się nie będzie odbijał za mocno, w ten sposób. Też takie tło jest podobne jak na kalendarzu, który mamy na licytację, jak i 18 finał wydrukowany i tak dalej. Identyfikatory są zalaminowane, posiadają zdjęcie, imię, nazwisko osoby, która zbiera. Nad tym jest pieczątka, taka okrągła pieczątka fundacji, hologram taki w dolnym rogu świecący się z serduszkiem. No nie sposób tego pomylić z czym innym. Każdy zbierający będzie też miał